Nie zagraliśmy najlepszego meczu na pewno, ale no cóż, no Zaksa pokazała klasę, pokazali, czemu są na pierwszym miejscu.
Grają bardzo stabilnie i ciężko ich ugryźć, ale też ten trzeci set pokazał, że da się, tylko trzeba grać w trzech setach, tak jak graliśmy w pierwszym, w tym w sensie trzecim. I trochę nie wykorzystaliśmy tego zrywu w trzecim secie i zamiast pójść za ciosem w czwartym, to gdzieś tam w jednym momencie trochę zeszła z nas para i no i już Zaksa zdecydowanie wygrała czwartą partię i cały mecz. Z Zaksą to trzeba też grać mocno zagrywką, stabilnie w przyjęciu, w ataku, w bloku, dobrze wybierać, a oni grają, tak naprawdę to jest kompletna drużyna i grają wyśmienicie w każdym elemencie i trzeba zrobić coś więcej, żeby z nimi wygrać, a my dzisiaj nie zrobiliśmy tego czegoś więcej, wręcz myślę, że zagraliśmy gorzej niż w poprzednich spotkaniach.
Zaksa generalnie pokazuje, że jest poza zasięgiem wszystkich drużyn do tej pory. Ja do tego meczu podchodziłem optymistycznie, oczywiście też po rozmowie z trenerem. Te treningi wyglądały naprawdę nieźle. W dniu dzisiejszym i w drugim, i w trzecim secie pokazaliśmy, że możemy toczyć wyrównaną walkę. Oni grają bardzo cierpliwie, co powoduje, że odbiera to troszkę taką cierpliwość drugiej drużynie i myślę, że to w dniu dzisiejszym było widać bardzo dobrze.
My się musimy skupić na tym, żeby dobrze grać i żeby wygrywać mecze. I przed nami już zaraz ciężki mecz z Nysą u siebie. Takie wyświechtane słowa, ale nie ma łatwych drużyn w tej lidze i żeby wygrywać, trzeba grać dobrze i to nie tylko z Zaksą, ale z każdym zespołem, więc musimy ciężko pracować, żeby nasza gra wyglądała lepiej i żebyśmy pokazywali na meczach to, co potrafimy zrobić na treningach.
Może to nie zawsze wychodzi na meczach, bo to wiadomo, nie wszystko da się naraz, ale nawet na treningach widać, że to idzie w dobrym kierunku. No dzisiaj niestety nam się nie udało tego pokazać, ale to nie znaczy, że w przyszłych meczach nie pokażemy właśnie tego. Mam inną mentalność, jak wchodzę z ławki, bo tak naprawdę nie mam nic do stracenia. Wchodzę, żeby pomóc drużynie, jak mi się nie uda, no to mi się nie uda. No, starałem się. Jak wychodzę jako szóstkowy, no to jest też inna mentalność troszeczkę, ale czy czuję się lepiej, czy gorzej? Nie, w takiej formie się czuję dobrze.
Na pewno nie chcę o tym roku zapominać, tylko chciałbym jakieś wnioski z niego wyciągnąć i niech to będzie Jakaś taka może nauczka też dla nas wszystkich i może dzięki temu bardziej będziemy doceniali tę normalność, która była wcześniej i która, mam nadzieję, wróci jak najszybciej w przyszłym roku i czego sobie i wszystkim kibicom życzę, żebyśmy się spotkali w normalności, czyli na halach.
Czy zaliczę ten rok jako udany? Myślę, że tak. Myślę, jeżeli chodzi sportowo, no to jestem zadowolony z siebie. Poza sportem myślę, że trochę więcej książek mógłbym poczytać. <laughs> Albo czegoś innego, nie tylko siedzieć przy PlayStation. Przyznałem się.
Moje cele w nowy rok, mam nadzieję, że to są też cele wszystkich chłopaków, a mianowicie jest to Mistrzostwo Polski i Puchar Polski i zajście jak najwyżej w Lidze Mistrzów. Przed nami turniej w lutym, w którym mamy szansę powalczyć i zrobić historyczny awans z grupy, więc mamy trzy cele na tą drugą połowę sezonu, czy pierwszą połowę przyszłego roku i mam nadzieję, że wszyscy mamy taki sam cel jak ja.